Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi?
Marcinie, chcę powiedzieć, jesteś tutaj razem z nami dzisiaj, dlatego że wierzymy, jesteśmy głęboko przekonani, że przez Twoją służbę, przez Twoje obdarowanie działa Jezus, którego tak bardzo kochamy. Działa Jezus. Zapraszam Cię bardzo serdecznie.
To zaklaszmy dla Jezusa jeszcze tak z całego serca. Chwała Tobie, Panie. Dobrze tutaj być z Wami i bardzo się cieszymy razem z moją wspólnotą, która też tutaj mnie wspiera i modli się za mnie, że mogliśmy tutaj dotrzeć. Ja jestem na bazie drugi raz, raz byłem tak w tłumie, jedną z główek, a teraz jestem naprawdę zaszczycony i to jest wielki przywilej dla mnie być tutaj z wami i chciałbym wam bardzo, bardzo podziękować, szczególnie tu pastorowi Arkadiuszowi i Wiktorii, i Maciejowi za ten cały bój. Chwała Panu za was.
I jeśli ktoś mi mówi, chodź, bo my wierzymy w tego samego Jezusa Chrystusa, pomodlimy się tak samo, to ja może bym powiedział jak święty Agaton, papież, o monoteletach i monofizytach. Kto się modli z heretykami, jest heretykiem. To jest zdrada.
Tchnij życie! Tchnij życie na zeschłe kości! Tchnij życie! Niech ta rzeka stanie się strumieniem niosącym życie. Przyjdź! Więcej, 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 Panie! Więcej, Panie! To jest Twoje spotkanie, Panie. To jest Twój Kościół. Są Twoi ludzie.
Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół.
Otóż i ja tobie powiadam. Ty jesteś Piotr, czyli opoka. I na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą.
Duchu Święty, przychodź teraz z wolnością. Wolność. Wolność. Wolność w imieniu Jezusa. Przyjmuj ją.
Szczęść Boże. Moi drodzy, pozwólcie, że dogram kilka słów jeszcze do filmiku pod tytułem Marcin Zieliński i jego interpretacja Pisma Świętego. No mam nadzieję, że tutaj hałasy z ulicy nie będą nam za mocno przeszkadzać. Dlaczego to robię? Ponieważ dowiedziałem się, że w tym roku Kuria diecezji łowickiej wydała oficjalny komunikat, że nie podpisuje się pod działalność pana Marcina Zielińskiego, że nigdy nie wydała też kanonicznej misji nauczania, to znaczy, że nie podpisuje się pod jego nauczanie. I to w tej całej dyskusji o to, czy można, czy nie można nauczać, uważam, że jest to głos bardzo ważny, głos Kościoła lokalnego i jest konieczne, aby go w tej dyskusji tutaj dołączyć. To właśnie to jest wszystko, co chciałem powiedzieć. Serdecznie pozdrawiam wszystkich. Szczęść Boże.
Wiele razy, kiedy modlimy się o uzdrowienie i świadczymy o tym, co Bóg czynił, nagle przychodzą kolejne osoby, mówią, ja miałem z tym problem i kiedy ta osoba mówiła, nagle doświadczyłem uzdrowienia. Panie, dawaj im więcej, dawaj więcej mocy, łaski, wolności. Przyjdź, przyjdź. Panie, niech te dłonie płoną ogniem. Niech płoną ogniem. Niech płoną ogniem. I błogosławimy Cię w tym, Panie, że dajesz więcej. Dawaj więcej. Dawaj więcej, bo jest więcej, jest więcej, jest więcej. Tchnij swoją obecność, Panie.
Na całym świecie pojawiają się, no jak grzyby po deszczu, ludzie, którzy twierdzą, że mają objawienia. Mówią, że tu jest Chrystus, czy tam jest Chrystus. To powiedział Pan Jezus. Mówi Ewangelia, powstaną fałszywi prorocy i Mesjasze i będą działać wielkie znaki i cuda. I to się dzieje. Weźmy na przykład Zielińskiego. Nie wierzcie im. I będą wprowadzać w błąd, jeśli to możliwe, także i wybranych. A więc tych wybranych z Kościoła, którzy uwierzą i pójdą za nimi.
Uważajcie na siebie, abyście nie utracili tego, co zdobyliście pracą, lecz żebyście otrzymali pełną zapłatę. Każdy, kto wybiega zbytnio naprzód, a nie trwa w nauce Chrystusa, ten nie ma Boga. Kto trwa w nauce Chrystusa, ten ma i Ojca, i Syna. Jeśli ktoś przychodzi do was i tej nauki nie przynosi, nie przyjmujcie go do domu i nie pozdrawiajcie go. Albowiem kto go pozdrawia, staje się współuczestnikiem jego złych czynów.